Na co dzień.
Tak?
Mhm. No tu już bardziej podobna.
Mhm. Karierę robi w wielkim świecie.
No nie wiem, na czym ta kariera polega. Nie wiem, ja w, w każdym bądź razie swojej córki, gdybym miała, to chyba byśmy jedli to, co mamy, zarzynała się, jak to się mówi, do pracy pędziła.
No ja bynajmniej cieszę się moją Klaudią.
To Klaudia, pseudonim.
No, pseudonim, no. Jestem zadowolona z niej.
No i jak pani się podobają moje zdjęcia?
No zdjęcia super, pewnie, że super.
No. Tysiące razy <laughs> mówię, bym oglądała w kółko.
No ale tak mówię, to taki chlebek, nie wiem, czy to tylko na dziś, czy na przyszłość dobry.
Ale to nie jest zły chlebek, ona jest ubrana, ona nie jest na nago.
A pani myśli, że ja się rozbieram, tak?
Nie, mi nie chodzi, samo rozbieranie nie jest złe. Tylko czy to taki przyszłość, to czy ty zarobisz na jakąś rentę?
Nigdy nie doceniałam swojej urody, tego, że mogę gdzieś wystąpić. A publiczności się bardzo podobałam. To mnie bardzo inspirowało. Doceniałam siebie przede wszystkim po jakimś tam czasie, że zmieniłam się na odważniejszą przede wszystkim kobietę. Myślę, że mi się zmieniła osobowość. Inaczej patrzę na świat.
Będę y, dawała innym ludziom jakiś wzór, że jeśli jest kobieta y, ładna i zgrabna, że może się wyrwać gdzieś do jakiegoś szerszego świata. Nawet z takiej małej miejscowości, jak Raduszec Stary.
No na pewno liczysz.
Liczę na to, że, że, że wyjdzie na kogoś.
Odejście z agencji Czarka wyzwoliło w Anecie nową energię. Postanowiła nareszcie pomyśleć o sobie.
Panie, na eliminację do randki w ciemno zapraszamy tutaj, najpierw na listę się wpisać, a potem do tej barierki i potem pójdziemy do sali.
Czuję się bardzo samotna. Chciałabym mieć kogoś. Chciałabym sobie ułożyć jakoś życie, założyć rodzinę, mieć normalny dom, żeby mama już się o mnie nie martwiła i żebym nie klepała biedy. Taką, jaką miałam w dzieciństwie.
Dzień dobry, zapraszamy panią tutaj na
Dzień dobry.
Dzień dobry.
krzesełeczko.
A jest pani uczennicą Liceum Ogólnokształcącego dla Dorosłych, tak?
Tak, w tym roku zdaję maturę.
Jaki jest pani ideał partnera?
Ideał?
Mhm.
To znaczy, no, y, chłopak taki, który by na pewno był kulturalny, odpowiedzialny, umiał się zachować w danej sytuacji, a zarazem no, do tańca i do różańca taki.
Gdyby pani w randce wygrała jakąś wycieczkę, to dokąd chciałaby pani pojechać?
Egipt.
Do Egiptu?
Egipt, może Tajlandia, przejażdżka na słoniu, coś takiego niezwykłego.
Mhm. Czy pani z jakimś partnerem była już czas dłuższy?
Byłam, byłam, z jednym chłopakiem byłam pięć lat, ale związek się rozpadł. Bo tak musiało być.
Czyli nie jest tak, że pani nie może sobie znaleźć partnera, że...
Nie, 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 nie.
Czego pani oczekuje po występie w randce właśnie?
Że może właśnie spotkam kogoś dla siebie. Na dobre i na złe, którego zawsze będę mogła liczyć.
Ale bardziej interesuje panią wyjazd na bardzo ciekawą wycieczkę, czy spotkanie partnera, tak?
Spotkanie. Spotkanie partnera. Mhm.
Jednak.
Będę miała partnera, to mogę sobie z nim wyjechać. Chłopak, z którym chciałabym się związać na, na stałe. Mam nadzieję, że będzie mnie kochał, szanował, wspierał jeszcze w tym, co robię. I, i będzie mi ufał przede wszystkim, że scena czy też zdjęcie to jest tylko zdjęcie, tylko scena, praca.
Dziewczyny, słuchajcie, jedziemy do dyskoteki, do dyskoteki Alcatraz. To jest basen, sprzęt. Yy, robimy tam tak zwane walki, zapasy makaronie. Taka zabawa, przepychanki i tak dalej, i tak dalej. Ja ubiorę, ubiorę was w takie stroje dosyć skąpe, w kostiumie kąpielowe, jakąś bieliznę taką stringową, żeby to było trochę, trochę seksownie, bo to musi być trochę pokazane seksapilu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Który to pan Bończyk? Gdzie moja córka?
Tam jest, proszę panią.
Nie, ja widzę, że tu jest. Co tu robisz? No odpowiedz mi, co tu...
Przestań!
Co tu robisz? Gdzie ten Bończyk? Panie...
No co robię?
Panie Bończyk!
Ej, weź się uspokój!
Co on tak uciekł?
Weź już się uspokój, dobrze?
Odpowiedz mi, co on tak uciekł? Czarek, czy jak ci tam? Chodź no tutaj.
Mamo, wyjdź.
Nie wyjdę, rozumiesz?
Wyjdź.
Nie! Bez dyskusji. Żebym ja kilometry waliła tu po Bończykach jakiś. Panie Bończyk!
Mończyk, jeżeli już i, jeż- i uspokój się trochę.
On idzie tu do mnie, czy ja mam pójść do niego? Zasłabłeś pan, czy co? Usnęłeś?
Weź.
Pan mi wyjaśni, co tutaj robi moja córka u pana?
Która?
Monika?
Proszę panią, występuje dzisiaj.
A pan gdzie chce występować?
Tak? To proszę ją zabrać, proszę iść do domu.
Tak. Bardzo chętnie ją zabiorę.
Proszę, proszę bardzo.
I proszę nie nakłaniać się.
Ona powiedziała, że ma pani zgodę.
Ma, a mam, dostał pan to na piśmie?
Nie muszę mieć na piśmie.
Jak pan nie musi? Bo pan sobie jakiś warkoczów naplet i bzdur do głowy.
Dzisiaj zaufanie do człowieka. Niech pani nie krzyczy w moim domu.
W jakim to jest dom? Jak, wie pan, jak pana dom wygląda z tamtej strony?
Proszę, proszę wyjść.
Tu jest prywatna agencja towarzyska dla mnie.
I życzę... Proszę wyjść z tego domu.
A nie pan nas sprowadza młodych dziewczyn i...
Proszę wyjść z tego domu.
Co znaczy proszę wyjść?
Jest córka. Jest pani w moim domu, proszę wyjść.
No i co? Proszę mnie nie pchać. Co pan, bije pan kobiety? Łobuz pan?
Nie biję, nie biję. Proszę wyjść z mojego domu, bo policję wezmę.
No widać, bo słyszałam. Policję? Niech pan dzwoni po policję.
Proszę wyjść z mojego domu. Proszę, niech pani wyjdzie.
A pan co robi? Niech pan powie. Do czego pan angażuje te wszystkie młode dziewczyny?
Proszę wyjść.
Ale proszę pani, tutaj się nic złego nie dzieje, naprawdę.
Pani powinna być na tyle wyrozumiała, że córka ma przyszłość przed sobą, ma, może zrobić jakąś karierę, a pani jej to w tym momencie odbiera.
Jaką przyszłość? Facet z kucykami sprowadza młode dziewczyny.
Ale pani nazywa ten...
Każdy z rodziców odbiera to
Bo pani nie była.
Proszę wyjść.
inaczej.
Proszę wyjść, ja tutaj mieszkam i nie życzę sobie.
Ale proszę mnie nie pchać, chwileczkę. Ja pani nie pcham.
Pani wyszła do mojego domu!
Ale pro... nie szkodzi, ale nie musi mnie pani pchać.
Proszę, proszę panią, żeby pani wyszła z mojego domu.
Ilona, weź się uspokój, dobra?
Ja wyjdę, ale proszę mnie nie pchać.
W tej chwili.
Chodź, wyjdź stąd.
Czarek, ale nie denerwuj się.
Zagrać, ale, ale nie, ale nie grać.
Wcale nie mamy ochoty pani tutaj widzieć.
Piękniejszej od ciebie to nie ma. No.
To już, to już po prostu, nie wiem jak zrobić makijaż, po prostu nie wiem czemu. Aha, dobrze.
A w błękicie na przykład, nie?
No.
Białą bieliznę taką, a potem jak dostaniesz sobie jeszcze duży, to sobie po prostu zrobisz i
W wolnych od pokazów chwilach Mirek naturalny troszczy się o karierę żony. Joanna postanowiła zostać fotomodelką. Na krótko przed jej życiową próbą generalną jest rozdrażniona.
Aha, potem,
Tak, żeby to podkreślić, a później, wiesz, można zmienić wszystko.
W końcu od tego, jak zaprezentuje się na sesji fotograficznej, zależy, czy jej zdjęcia ujrzymy na łamach znanego magazynu.
Nie wiem, wolę pójść spineczka, czy później sobie zdjąć.
Nie, no ładnie wygląda jak laleczka Barbie.
To jest... Nie mów tak do mnie.
Przecież wygląda jak laleczka Barbie. W sumie może dostaniesz kontrakt na...
Nie mów tak do mnie. Ała. Jesteś głupi, proszę cię. Bo mnie to najbardziej denerwuje, jak ty takie głupoty gadasz.
<laughs> Dostaniesz dobry kontrakt.
Jak ty już głupoty gadasz, jak ty już głupoty.
Um, posłuchaj, a chcia...
Dobrze, ja idę już, dobrze, ja już idę ten.
<laughs> A chciałabyś zrobić...
No nie, nie chciałabym nic zrobić. Do widzenia, nie, nie chciałabym, nie, nie.
Żeby zrobić taką maskotkę jak ty?
Dobra, idę sobie ubrać teraz y, tak, rzeczy.
Dobrze.
A o co ci tak naprawdę chodzi? Ja chcę, żeby ona wyglądała tutaj.
Wiesz, chodzi mi po prostu o to, żeby pokazać w redakcji gazety, po prostu przedstawić żonę, żeby po prostu można było zrobić jej profesjonalną potem sesję do konkretnej gazety, takiej ba- bardzo prestiżowej w Polsce, żeby po prostu było pokazane, wiesz, że oni mogli od razu ocenić.
Jej walory wszystkie.
Dokładnie, dokładnie. O, o to po prostu chodzi w tej, w tej sesji.
Żeby gdziekolwiek wystąpić jako fotomodelka, to nie z dnia na dzień. Trzeba tak naprawdę przygotowywać się cały czas, trzeba cały czas dbać o siebie, starać się wyglądać jak najlepiej, trzeba starać się dbać o wszystko i to nie jest tak, że nagle z dnia na dzień nagle przestaniemy jeść, przestaniemy po prostu um, powiedzmy palić, czy przestaniemy pić.
Patrzysz na mnie, ale głowę skierowaną tutaj do tego reflektora, nie patrz w tamtą stronę.
Trzeba cały czas dbać o siebie, żeby w jakiś sposób wyglądać, bo jeżeli chcemy się komuś pokazać w danym magazynie, to jednak wymaga to trochę y, Trochę jakby takiego szacunku dla, dla czytelnika też, żeby wyglądać ładnie, bo uważam, że fotomodelka nie może wyglądać jak przeciętna, powiedzmy, Zośka czy Kaśka z ulicy czy, czy z sąsiedztwa, tylko musi być to dziewczyna, y, na którą się fajnie patrzy, którą można y, sobie porównać do czegoś.
Kobieta, spróbuj się tak jeszcze zgiąć.
Y, no i staram się właśnie wyglądać w taki sposób, żeby samą siebie też zadowolić.
Tu są panie chore na raka. Różowa kokardka. Więc proszę zachowywać się elegancko i ładny, miły uśmiech.
Trzeci rok Dana prowadzi w Bydgoszczy piknik pod hasłem Różowa Wstążeczka. Impreza popularyzuje profilaktykę wykrywania raka piersi. Modelki Dany prezentują modę sponsorów pikniku. Ich mamy przyszły się zabawić. Benia ma dodatkowy powód do świętowania. Niedawno dostała pracę.
Jestem nianią i na czarno pracuję. Pracuję dziewięć godzin z haczykiem, ale żeby wyjść na swoje, to też trzeba jeszcze trochę miesięcy, nie? Długi poddawać, prąd zapłacić, to, to, to trochę trzeba, nie? Pomęczyć się. To nie jest tak od razu, z jedną się dostanie te czterysta pięćdziesiąt złotych i to wszystko załatwi. Ja bym musiała mieć dziesięć razy tyle, <laughs> żeby jakoś, jakoś wybrnąć na swoje, nie? No, żeby chociaż jeszcze szczypta dla mnie została.
Wojtku, Wojtku, mówię Wojtku, bo tak jak na
Tak, właśnie.
To niech pani mnie tego przypomni.
scenie przeczytam. To jest moja córka modelka, miała dopiero z tobą zdjęcie i na tym zdjęciu mi się podpisz, dzięki niej mam okazję.
A ja niestety mojej córki modelki nie mam zdjęcia, bardzo bym prosiła o podpis.
To panie jesteście mamami
Tak,
Tak,
modelek takich
tak.
ja jestem Sylwii, a ona jest Dagmary mamą.
ładnych dziewczyn? No, bardzo mi miło.
No, ale fajnie,
I nam bardzo miło, że dzisiaj będziemy pana słuchać, bo ja bardzo lubię pana piosenki.
uwielbiamy. No,
Ja uwielbiam.
Bardzo się cieszę.
zaśpiewasz serial? Zaśpiewasz serial?
No, postaram się zaśpiewać tak, żeby,
Zaśpiewaj, wiesz co, bo to takie miłe jest, zaśpiewaj nam coś.
Bardzo, bardzo nam się podoba, jak pan śpiewa, naprawdę.
żeby panie nie były nie, niezadowolone po tym koncercie.
Nie. Speedy Gonzales,
Zawsze jesteśmy.
Speedy Gonzales nie,
Daniela Mira. Też zaśpiewasz.
Zawsze jesteśmy.
ale co innego tak.
Ale fajnie, wiesz co, fajnie, no.
Zawsze nam się podoba pana piosenka.
To się bardzo cieszę.
No.
Uściskam go, no.
Muszę, muszę już iść.
O Jezu, nie umyję się.
Nawet moją wnuczkę o, wciąga w
Idź. Muszę już iść.
Idź i
tą tę
Przepraszam.
śpiewaj.
piosenkę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy uprzejmie.
A Jezu, ty. Jakie jaja, dzięki ty, zobacz, mam. I to będzie, wiesz co to będzie? Ty sobie nie wyobrażasz, co to będzie.
Ja mam na zwykłej kartce, no ale trudno.
Sylwia, a tu podpis.
Dla mnie na przykład jest ważniejsze to, żeby rodzice byli szczęśliwi, żeby nie płakali, żeby się nie martwili, żeby jednak zawsze mieli co do garka włożyć, niż jakieś tam gąsowski. Mnie to nie obchodzi. Ja mam za dużo w głowie innych problemów niż... No oczywiście nie powiem, bo sprawia mi to przyjemność, tam czasami się cieszę, no ale jednak mi przesłania to ta codzienność. Ja po prostu tak jakby nie umiem się tak konkretnie wyluzować, żeby nie myśleć o niczym tutaj, co się dzieje.
Nie żegnaj się, choć lato minie, spotkamy się tu znów za rok.
Na dobrą zabawę Benia ma własny, wypróbowany sposób.
My się wyszykujemy ładnie, my się zawsze szykujemy ładnie. Kupimy sobie tutaj pół litra i sobie weźmiemy, kupimy te małe butelki coli i sobie już porobimy drineczki i tak będą myśleli, że kole pijemy. Przecież to nic takiego nie jest. Drinka wypić sobie małego, żeby być wesołym, żeby tam dużo kasy nie stracić, bo w sumie nie ma tych pieniędzy. Jak ma się zmartwienia na co dzień, to żaden pokaz nic nie da. A jak trochę się wypije parę drinków, to człowiek taki czuje się na luzie, taki swobodny, zapomina o wszystkim. Mam ochotę śpiewać, tańczyć, wygłupiać się. Myślę, że to nie jest nic złego.
Radość Beni nie udziela się Jadzi ani jej córce Dagmarze. Ostatnia mamografia wykryła u Jadzi guzka w piersi. Lekarz zalecił powtórzenie badania.